To Transylwania.
A wilderness dominated by thousands of miles of dense forest.
Obszar pokryty gęstym, nieprzebytym lasem.
It's the domain of ferocious wild bears.
Siedziba dzikich niedźwiedzi.
The going through towering ravines, systems.
Ciężka przeprawa. Głuche wąwozy i niezliczone jaskinie.
One of the maddest places. I'm going to use
Wykorzystam wszystko, czego się nauczyłem, by przetrwać w tych nieprzyjaznych warunkach.
how to survive this vast, rugged landscape.
Szkoła przetrwania. Lecimy do Rumunii w Karpaty. Ponoć to ostatni naprawdę dziki las Europy. Pogoda się psuje. Okno pogodowe jest niewielkie. Pilot mówi, że nie da rady tam wylądować, więc będziemy musieli użyć lin. Barbarzyński krajobraz. Spójrzcie na te ogromne przepaście.
The ancient forests of Transylvania are one of the oldest untouched regions in Europe.
Las Transylwański to najstarszy nietknięty przez człowieka obszar Europy.
The legend of
Tu narodziła się legenda hrabiego Drakuli. Dodajcie do tego legion niedźwiedzi.
just teeming with bears.